Któż jak Bóg? Dzisiaj chciałbym się zająć trudnym tematem, tematem rzucania przekleństw i tego, jakie skutki może nieść ze sobą przekleństwo rzucone na drugiego człowieka. Przekleństwo lub złorzeczenie może być niebezpiecznie skuteczne niejako od dwóch stron. To znaczy, że na jego niszczycielską skuteczność mają wpływ obie strony, obie osoby, wypowiadająca je i ta, przeciw której jest skierowane. Najpierw przeklinający. Warto pamiętać, że w życiu duchowym nie ma ziemi niczyjej. Papież Franciszek w pierwszym kazaniu wygłoszonym do kardynałów niedługo po swoim wyborze przypomniał trafne zdanie francuskiego pisarza: kto nie modli się do Chrystusa, modli się do diabła. Im dalej ktoś żyje od Boga, tym bardziej jest pod wpływem diabła, tym mocniej zło może działać w nim i przez niego. A to znaczy, że wypowiedziane przez niego przekleństwo może być tym bardziej skuteczne. Oczywiście istotne jest także, czy przekleństwo wypowiadane jest ze złością, z nienawiścią czy w afekcie. Im więcej świadomej złej intencji i chęci zaszkodzenia, tym większa moc rażenia przekleństwa. Egzorcyści dość zgodnie twierdzą, że szczególnie mocne i brzemienne w skutki jest przekleństwo tych, z którymi nasze relacje według Bożego planu powinny być najbliższe i najlepsze, czyli rodzice, bliscy, krewni, ale też bliscy w porządku duchowym, na przykład kapłani. Jednak wiele zależy też od duchowej kondycji tego, w kogo wymierzone jest przekleństwo. Jego bliskość i relacja z Bogiem nie są tu bez znaczenia, a wręcz mają znaczenie pierwszorzędne. Chrystus już pokonał diabła przez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Jest już ostatecznym i definitywnym zwycięzcą. Jeśli się go wiernie trzymamy, zło nie będzie mogło nam specjalnie zaszkodzić. Chciałbym w tym momencie odmówić z wami modlitwę o uwolnienie od przekleństwa. Jeżeli znacie osoby, na które rzucono przekleństwo, włączcie je do tej modlitwy. A jeżeli sami zostaliście przez kogoś przeklęci, w duchu wiary i zaufania Bogu, odmawiajcie ze mną modlitwę o uwolnienie. Panie Jezu Chryste, wierzę, że jesteś Synem Bożym i jedyną drogą do Boga. Wierzę, że umarłeś za moje grzechy i zmartwychwstałeś. Ty stałeś się przeklęty każdym przekleństwem, które powinno spaść na mnie za moje grzechy.
Ty, Jezu, wykupiłeś mnie z każdego przekleństwa, abym mógł żyć w błogosławieństwie. Panie Jezu, przepraszam Cię za wszystkie moje grzechy i grzechy moich przodków. Proszę Cię o przebaczenie szczególnie tych grzechów, które otworzyły mnie na działanie przekleństwa. Uwolnij mnie, Jezu, od skutków grzechów. W Twoim imieniu, Jezu, rezygnuję z buntu przeciwko Tobie, wyrzekam się wszystkich moich grzechów i grzesznych przyzwyczajeń i poddaję całe moje życie Tobie jako jedynemu mojemu Panu i Zbawicielowi. Decyzją woli przebaczam wszystkim, którzy mnie skrzywdzili, ponieważ pragnę, aby Bóg mi wszystko przebaczył. W sposób szczególny przebaczam tej osobie, która rzuciła na mnie przekleństwo. Przebaczam im, Jezu, tak jak Ty mi wszystko przebaczyłeś. Przebaczam również samemu sobie wszystkie moje grzechy, błędy i porażki życiowe, tak jak Ty mi wszystko przebaczasz. Staję teraz we krwi Jezusa, w sercu Maryi Wspomożycielki chrześcijan, chroniony od każdego zła. Szatan nie ma do mnie żadnych praw. Krew Jezusa odkupiła mnie, oczyszcza z każdego grzechu i uświęca mnie. W imieniu Jezusa wyrzekam się wszelkich kontaktów z okultyzmem, z magią, bioenergoterapią, reiki, kartami tarota i wszelkimi formami wróżenia, uzdrawiania za pomocą różnych energii, homeopatią, jogą, religiami i medytacjami wschodu, astrologią, radiestezją, horoskopami. Jeśli posiadam jakieś amulety, talizmany, książki okultystyczne, ezoteryczne, jakieś przedmioty na szczęście, odpromienniki, symbole religijne innych religii, postanawiam zniszczyć je natychmiast. Teraz, Panie Jezu, w autorytecie dziecka Bożego, na mocy Chrztu Świętego, przez wstawiennictwo Matki Bożej Niepokalanej, świętego Michała Archanioła, wodza niebieskich zastępów i pogromcę szatana, mojego anioła stróża i wszystkich świętych w niebie, wyzwalam siebie w Twoje imię, Jezu, od jakiegokolwiek przekleństwa nad moim życiem. W tej chwili w imieniu Jezusa niech tak się stanie. Amen. Z wiarą i pełnym zaufaniem przyjmuję uwolnienie od przekleństwa i dziękuję Ci za nie, Jezu. Otwieram się teraz całkowicie na przyjęcie wszystkich błogosławieństw, które dla mnie przygotowałeś. Chcę kochać, Jezu, tylko Ciebie z całego serca, ze wszystkich moich sił i z całej duszy, a drugiego człowieka jak siebie samego. Oddaję całe swoje życie, prowadzenie mnie każdego dnia i owoce tej modlitwy Matce Bożej. Amen.
Dziękczynienie i chwalenie Jezusa za wszystko, co uczynił dla mnie w trakcie tej modlitwy, a następnie słuchanie w głębokiej ciszy Jego głosu, Jego odpowiedzi na moją modlitwę, stawiam sobie za cel dzisiejszego dnia. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Jezus jest Panem. Jezus jest Panem. Jezus jest Panem. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi i chroni od wszelkich przekleństw Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Któż jak Bóg?